Witam w kolejnym filmiku, niestety tam ucięły, także tutaj już po prostu dokończę szerzej o zapachu Safari. Zaraz szybko przejdę do rzeczy. Jeżeli obraz jest ucięty, należy dać opcję pełny ekran. I tak jak Wam wspominałam, jest to unikat marki mainstreamowej Ralph Lauren, Lauren, nie wiem dokładnie jak się wymawia to nazwisko, w tej nieszczęsnym, tym nieszczęsnym e, plastikowym szerokim tunku, których kompletnie nie polecam, ja w nich nie szykuję, ale po prostu taki kiedyś e, dostałam, mam już właśnie Safari e, w czymś takim, gdzieś tu pewnie jeszcze wyostrzy albo nie wyostrzy nazwę. No, trzeba wierzyć na słowo, Safari. I powiem tak, ja y, tego zapachu, y, wydaje mi się, że chyba go nie poznałam. Y, nawet wtedy go chyba nie potestowałam, chociaż nie wiem. Więc nie jest to zapach współczesny, jest to zapach, który może być trudnym, jest to zapach, który jest ogromnie zmienny, jest on bardzo długotrwały. Trzeba przyznać, że przepięknie się rozwija. Początek jest trudny, jest ostry, jest, może być dziwny. To jest początek, który może się kojarzyć z szyprowościami, z takimi troszeczkę bardziej ostrymi, właśnie jakimś klimatem galbanum. Zresztą galbanum jest w tym zapachu, jest właśnie taka ostrość, są tam też jakieś takie przybrudzenia drewna, taka właśnie trochę szorstka, zielonkawo-drzewna szyprowość. Nie ma tam mchu, ale taką, taką namiastkę mchu tam pewnie też można y, sobie y, dostrzec. Natomiast zapach po czasie z tej goryczy, ostrości, z tej trudności przechodzi w coś takiego, bym powiedziała, bardziej y, słodkawego, bardziej upojnego, troszeczkę takiego narcyzomiodowego, bursztynowego. I ten motyw już jest taki bardziej słoneczny, bardziej przyjemny, bardziej przytulny. On jest taki trochę wysuszony. Także faktycznie można sobie tak kojarzyć ten zapach trochę właśnie z Afryką, trochę z takim suchym klimatem, z takim suchym wiatrem, z piaskiem. Wydaje mi się, że jak ktoś lubi klimaty typu Dune Diora, zwłaszcza dawne, czy też właśnie lubi, nie wiem, dziewiątkę z Penhaligon, z tego typu takie troszeczkę nie dzisiejsze klimaty, to i Safari bardzo się spodoba. Także to jest a propos takich klasyków, być może to podepnę pod serię retro, tylko że zapach ten ma w sobie dużo takiej duszy, emocji retro, podobnie zresztą jak Dune wspomniane, czy yy, dziewiątka, czy nie wiem, właśnie w takich też stylistyce jest też Kingdom McQueena, którego przecudowną miniaturkę w takim pięknym bordowym kolorze, kiedyś nagrywałam ten filmik, mam w swojej kolekcji dzięki temu, że jedna z widzek, widzka Mirka mi to kiedyś wysłała. Miniaturka jest przepiękna. To jest taki zapach, który ma w sobie taką trudność, któremu niesamowicie warto poświęcić uwagę. I są to zapachy, które ogromnie zyskują w kontakcie ze skórą, ogromnie zyskują z czasem, z tym, jak się rozwijają z czasem na skórze. I to są czasami y, takie kwestie, że coś nas może od razu odrzucić, a y, po jakimś czasie człowiek wręcz nie dowierza, że to wciąż jest ten sam zapach. Zresztą i szypry, ale też aldehydy mają coś takiego w sobie, że możemy nie lubić ich początku, a potrafią się fenomenalnie rozwijać i sami właśnie nie dowierzamy, że to jest wciąż to samo. I może być tak, że osoby, które się zachwycają na przykład piątką, to są osoby, które się zachwycają rozwojem tej piątki na sobie, a nie samym początkiem, który